Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Margonemowych Dymów, widzowie, i co? Lecimy bez zbędnego pierdolenia, przedłużania do odcineczka. Stawcie łapeczkę w górę, subika i bijcie nas na Discordzika. Bardzo wszystkich serdecznie zapraszamy. Pokażemy dzisiaj, widzowie, obstawianie, pobijemy sobie eleganckich herosików. Proszę bardzo, tutaj mamy Viviankę już, także naprawdę świetnie. No i co? Zawołam Klanowiczy, widzowie, i lecimy z temacikiem, nie? Nie ma co się opierdalać. Zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie. Zobaczymy, jakie popierdolone historie znowu będą opowiadane. W takiej grupie bijemy, pyk, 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 F K i mamy kamyk, kurwa kamyk, ale on chyba jest ogólnie nic nie wart. Także no, także tak to wygląda. Zobaczymy. O, złapałem kamyczek, także naprawdę spoko, widzowie. A, dodam, widzowie, tylko żebyście oglądali z giga giga wczutą ten odcineczek, bo dwie legendy są zajebiście ukryte i właśnie są wylodane dzisiaj. Dwie są na Berufsiku, czajcie? Także zważka na ruchy i oglądajcie do końca. No i co, wróciłem sobie ze szkółki, napisałem dzisiaj elegancko i sprawdzian z geografii, widzowie, i w ogóle kurwa, spóźniłem się na angielski dziesięć, nie, siedemnaście minut dokładnie, ale dlatego, że musiałem jeszcze podpisać deklarację maturalną, kurwa, i ta pani pisała mi nieobecność, czaisz? Nieobecność, kurwa, no to jest jakaś żenada, nie? W ogóle ja, kurwa, jak chodzę do tej szkoły, to tak chodzę czasami, nie? A tu taki chuj, że ona... Czekajcie, bo to coś się prują. No także jak ja nie dość, że pojawiam się tak od święta, kurwa, na tych w ogóle w szkole, to oni jeszcze tak mnie tutaj źle potraktowali. Bardzo mi jest przykro z tego powodu. Mam nadzieję, że stanie tutaj mi to usprawiedliwione, T V, T V. No, no i tak to wygląda. Polecimy sobie elegancko za braciszkiem, może coś ogarniemy. W ogóle tak się uzależniłem od siłowni i ja pierdolę, no mówię wam. Po prostu mam taką zajawę, ja po prostu czuję, że cały czas muszę tam iść, że taką wewnętrzną potrzebę pójścia tam i se kurwa popakowania, nie? Wtedy czuję, że żyję, nie? Bo ogólnie to ja jestem taki jakiś kurwa zanudzony życiem teraz. Nie wiem, co mi się stało. Taki jakiś stąpa złapałem totalnego od jakiegoś czasu i nie wiem, albo kurwa dużo śpię, albo no nie wiem, to jakiś nudziarzem jestem totalnym, wkurwia mnie to. Trzeba to zmienić, ale na szczęście na siłowni jeszcze czuję, że żyję, także korzystam z tego, póki jeszcze czuję, że żyję. <laughs> No i tak to widzę wygląda, tak to wygląda. No i w ogóle tutaj dostałem, zostałem dodany do dwóch lotlogów, chłopaki napierdalają za herosami jak pojebani. Jestem w gigaszoku. Wczoraj ubiłem chyba kurwa z pięćdziesięciu herosów, ale niestety nie nagrywałem odcineczka. Tak jak mówię, rodzice byli, też nie mogę mówić tego, co zawsze chcę wam mówić, przekazywać wam oczywiście pozytywną energię. No i tak rozwijając dalej sprawę, to poszukamy sobie jeszcze herosika na Berufsie i wtedy wam opowiem o tym Berufsie, co się dzieje, bo ten świat to jest kurwa inny level, nie? Tam w ogóle ci ludzie na tym Berufsie są odklejeni i muszę wam się widzę pochwalić. Tutaj będzie wstaweczka, pyk. Wyzerwałem swoją pierwszą ofiarę na Berufsie. Pierwszy raz w życiu kogoś wyzerwałem.
Sekstyrystyka jest zjawiskiem polegającym na tym, że osoby z krajów zamożniejszych przemieszczają się do krajów mniej zamożnych.
Zajebałem go, zajebałem gościa. Ja pierdolę, zajebałem gościa, no. Zabrałem gościowi dokładnie dwie godziny życia, trochę ponad, bo to był czterdziesty poziom doświadczenia, także byłem z tego taki, kurwa, w zupełności zadowolony, że nie wiem. I właśnie, widzowie, wydropiłem legendę z Patryka na Berufsie, legendę z Patryka, także fajnie, jeszcze złapałem łapki. Widzowie, legenda z Patryka na Berufsie! Ja pierdolę, co jest? Ale kurwa Giga Kox. Zobaczymy, może uda się podpisać. Byłaby nasza. Elegancko, zobaczymy, zobaczymy. Oby, oby, oby nasza. I proszę państwa, nasza czy nie nasza? Jest! Ja pierdolę! Super! Ja pierdolę, widzę, mamy legendę, zajebiście! Coś pięknego, coś pięknego, super! Giga łatwiutko. Pozderki, kocham was, jesteście najlepsi, buziaczki.
Jest! Leguwa! No do sprzedania są, do dogadania. Wystawiłem za dziewięćset pięćdziesiąt M na aukcję, także jeżeli ktoś chce, to może zerknąć i kupić, albo się dogadamy jakoś tutaj, wiadomo, piszcie do mnie na Discordzie. Wszystko zawsze ze mną jest do dogadania, także nic się nie martwcie. No i tak właśnie wygląda, widzowie, sytuacja, no. Także ja znajdę sobie braciszka, przypomni mi się jakiś temat, to od razu odblokuję tutaj nagrywanie, tak. A w ogóle widzę, składam tak te deklaracje maturalne, nie? I ja tam mam tak o, y, rozszerzony angielski, rozszerzona geografia, rozszerzona biologia, rozszerzony W O S, nie? No i wiadomo, w szkole mam tylko angielski i geografię i on do mnie, a bo ty jeszcze rozszerzysz dwa dodatkowe? A czemu ty rozszerzysz jeszcze dwa dodatkowe? Tak w ogóle jesteś tego pewny w stu procentach? W ogóle widziałeś te arkusze? Żeby tutaj nie było zero procent. No takie kurwa pierdolimy głupoty. Mogę sobie pisać co chcę, kiedy chcę, jak chcę, nie? I to ile będę miał procent, to chują to tak naprawdę powinno obchodzić, tak przynajmniej według mnie, nie? Taki jest mój statement wobec tej sytuacji. I napiszcie widzę, co wy myślicie o tym, co rozszerzaliście, co rozszerzacie, albo co macie w planach w ogóle ro-, rozszerzać, w zależności od tego, w jakiej tutaj kryterii wiekowej się mieścicie, bo zupełnie nie mam pojęcia. Podobno mój YouTube pokazuje, że mój przedział wiekowy to wszyscy to jest kurwa d-, siedemnaście plus, no ale mi się coś wydawać nie chce, że mam tylko kurwa kilku widzów, którzy mają czternaście, piętnaście, szesnaście lat, bo jak ja nieraz widzę to, co widzowie piszą, to naprawdę kurwa, no to woła o pomstę do nieba, nie? <laughs> Oczywiście ja to w chuju mam z tego bekę, nie? Ale no, no nie wali, niech nie wali. Niech YouTube nie wali w chuja, nie? Bo to jest giga kaszana. W ogóle widzę, napiszcie, co w ogóle myślicie o tej konferencji F M A i tutaj w tym momencie pojawią się wam typy, które dałem, które dogram oczywiście potem, także pyk. No, ja tak obstawiłem, bo uważam, że to ma tak na dziewięćdziesiąt procent szans, że siądzie. Pokażę wam parę wariantów, parę moich przekmin i uważam, że one są naprawdę trafne i myślę, że można zgarnąć frikaskę, kurwa. Dobra, elo widzowie, pokażę wam tutaj turbo, turbo pewniaczki, totalnie bez ryzyka granie. No to, to są po prostu, to nie ma opcji, że nie siądzie, ja sobie wjadę za dziesięć złotych. Tak symbolicznie po prostu, nie obstawiam wszystkich walk, bo to uważam, że trochę bez sensu. Dam sobie tak szeję, to wiadomka, wy wiecie dlaczego, nie? Ja też wiem, ja też wiem. Tutaj wiadomka, że Rafonix, tutaj wiadomka, że nie wiem. Tego na pewno nie obstawiam, bo ten Szeliga może mu wypierdolić tubę i może on zlecieć, więc myślę, że nie ma co ryzykować. Karaś, Filipek, nie mam pojęcia, tak szczerze. Tutaj na pewno Wiewiórka, no to to bezdyskusyjnie Wiewiórka, ja pierdolę. To w ogóle nie wiem, dlaczego taki duży kurs jest na tego gościa, przecież on jest takim nobem jebanym, że to jest hit. Ale dobra, to jest nieistotne. Tomasz Gimper działowy, to wiadomka, Boxdel wiadomka i Alterboy Fabiański wiadomka. No ale to jest taki kursik, że to się opłaca się obstawia. Że to się nie opłaca obstawiać w ogóle, nie? Że Nadix w chuj. Jeszcze widzę, coś musimy tutaj dać. Ale to reszta to jest taka niepewna, kurwa, nie? Coś tu musiałem zjebać, na bank coś tutaj musiałem spierdolić. Wrzosek, Szeliga, Robert Karaś. A może w tego Karasia wjedziemy? Mi się wydaje, że Filipek, kurwa, nie wygra z tym. Chociaż nie, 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 dobra, Wrzosek. Nie widzę, dobra, gramy pussy, gramy pussy, dajemy dychę, takie coś. Wiem, że to jest gówno kasa, wiem, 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 ja jestem tego full świadomy.
Ale to jest na bank pewniaczek, nie? Chuj, nie obstawiam więcej walk. Trudno. Ja się nie chodzi o to, że się boję, po prostu nie chcę, żeby ktoś przegrał kuponu przeze mnie, nie? Takie wam tutaj dam walki, które są na sto procent pewniaczkiem. No i co, tak to wygląda. Pozderki i obstawiajcie z głową osiemnaście plus, wiadomka, papa. A czekajcie, żeby tutaj nie było, że zwaliłem w chuja. No potwierdzone, widzicie? Zakład przyjęty, dobra, super, papa. Kiedyś na początku swojego kanału, dwa miesiące mam jakoś ten kanał, niecały jeszcze, stworzyłem kurwa filmik, y, typy na High League, nie? I tam tak wszystko zjebałem, usunąłem ten filmik, na szczęście chyba zrobił tylko dwadzieścia wyświetleń, także spoko. Wtedy jeszcze tam, do tej pory nie mam zasięgów, ale wtedy już w ogóle nie było zasięgów, kurwa. No i tak mi było głupio potem, tak mi było głupio, że tak zjebałem, bo postawiłem dziesięć walk i dwóch nie trafiłem, no ale takie miałem wyrzuty sumienia, ja pierdolę. Teraz obstawię, ale już troszeczkę mam inne podejście do tego wszystkiego, także tak to wygląda. No i piszcie mi, dlaczego Łaszczyk, w... dlaczego, kto wygrał, Łaszczyk czy Ferrari i dlaczego Łaszczyk, nie? W ogóle widzowie, mam takiego ziomala w klasie, nie? I on totalnie rozpierdolił tą rozprawkę na próbnej, nie? No i właśnie teraz do niego napisałem, czy kurwa, czy ma jakieś rady, czy jakieś tutoriale robił, czy coś. On napisał mi, że nie, że on tylko to, co na lekcji. Ja pierdolę, lipa, już myślałem, że da mi jakieś kurwa z dupy, z YouTube'a, jakieś w ogóle wykopane, giga brain, coś tam, coś tam, wiecie o coś, że jakieś big brainy. To takie, gościu chyba jest po prostu ponadinteligentny, albo nie chce podzielić się swoimi tajnymi składnikami. No cóż, może ogarnę sam, zobaczymy, zobaczymy. W ogóle beka, bo on mi zaproponował, żeby mojego dziewczyna mnie nauczyła, ale byłoby mi tak giga dziwnie siedzieć kurwa z kolegą dziewczyny i się z nim nią uczyć. Ja pierdolę, pojebane, nie? Kurwa, widzę, fajnie gram sobie Margonem, piję kolkę zimną, palę Malboraska, zajebiste, nie? Ja pierdolę, widzę, mój ulubiony res braciszka. Ja pierdolę, Jezus, uwielbiam tego bić, przysięgam. Dobra, widzę, ustaliłem sobie taką zasadę na herosach, bo mi to naprawdę za długo kurwa zajmuje, jak muszę czekać na nich po dziesięć minut, że po prostu, nie wiem, na przykład znajduję czternasta czterdzieści pięć, to czekam do czternastej pięćdziesiąt, nie? Mam wyjebane. Bo to nie może tak kurwa wyglądać, że ja tracę w kurwę czasu, jakby ucieka mi ten cały mood nagrywania, przez to, że muszę czekać na jakichś bambików jebanych, wiecie o co chodzi, widzowie. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, także za chwileczkę się widzimy już przy biciu heroska. Na razie także przystępujemy do bicia tego wspaniałego herosa, jakim jest piękny braciszek. Klikamy F-kę i mamy, proszę bardzo, BUM! No i kurwa gówno w dupie mamy, giga lipa, ale nie płaczemy, nie poddajemy się, lecimy za kolejnymi heroskami i elegancko. W ogóle widzowie, zacząłem pracować nad jakby spowolnieniem troszeczkę mojego mówienia, żeby to było bardziej wyraźne wszystko, takie, wiecie, bardziej zrozumiałe, bo ja tak napierdalam. Naprawdę, w ostatnim odcinku sposób mój mówienia był tak dynamiczny, tak szybki, że jak ja oglądałem samego siebie do spania, to niektórych rzeczy po prostu nie byłem w stanie zrozumieć. Ja ogólnie lubię tak mówić i wiem, że jest wiele osób, które mnie rozumie, ale kurwa delikatnie mimo wszystko przesadzam, więc chciałbym to troszeczkę zredukować sobie elegancko. No i co? Gitarka, nie? Live'iki będą się niedługo pojawiać, ferie zaraz wjeżdżamy, weekendzik się wpierdalamy, od razu jutro Fejmika oglądamy, wiadomka. Tak musiał z widzami oglądać Fejma, ja pierdolę, taką mam nartę na to, widzowie, serio. Ale niestety na jutro już jestem umówiony i sytuacja wygląda tak, że nie będę mógł niestety z wami pooglądać na streamku.
Widzę, Mordhenika nie ma, kiedyś mi się podłamał, teraz już wiem, że pomimo tego, że niektórzy wybijają Mordhena, to i tak kurwa nie sprawdzają tej pozycji na kościeju, właśnie on tu stoi, a chuj w dupę. Widzowie, możecie również dać znać, czy wolicie więcej Berufsika, czy więcej Heliosika, czy w ogóle więcej Febriska. Bardzo chętnie się tego dowiem, bo mi to koło chuja lata, co nagrywam, ważne, że mogę sobie popierdolić głupotki. Dla mnie to jest important of the important, tak wam powiem, kurwa po English, żeby być delikatnie bardziej intelligent, wiecie o co chodzi, wiadomka, wiadomka. Tak w ogóle widzowie, jakiego przedmiotu najbardziej się boicie na maturze? Bo jeżeli ma być kurwa szczery, to kurwa angielskiego, nie? No to jest jakieś popierdolone. Ewentualnie, że naprawdę coś totalnie spierdolę na rozprawce, jakąś tezę z dupy dam i, i tak to wygląda. Widzowie, tak jak sobie zacząłem szukać opka, to wpadłem na to, że... Bo ogólnie nie oglądam YouTube'a Margonemskiego, ze względu na to, że uważam, że to zapie- zabija zajawkę, nie? Ale takiego youtubera jak Rybak, na pewno znacie Rybaka, nie? No i on zawsze rzucał takie zajebiste kurwa miksy, no dopierdolone, uwielbiam je oglądać, nie? A wczoraj wrzucił takie gówno, że to jest hit. Naprawdę, jak ja to oglądałem, to zawsze jest muzyczka, napierdalanie, jakieś coś śmiesznego, a wczoraj, no kurwa, wiecie, ja nie obrażam, tylko po prostu mówię, że wyrażam krytykę wobec danego utworu, że troszeczkę się zawiodłem, ze względu na to, że zawsze było tak dynamicznie, była muzyczka, były śmieszne pogadanki, może nawet jakaś legenda, a wczoraj no absolutnie żadnych tutaj pozytywów tego odcinka nie znalazłem i totalnie został regres pokazany. Zobaczymy, jak to się odniesie u niego w wyświetleniach, czy ludzie tu odczują, czy ma takich widzów, że już naprawdę nieważne co wrzuci, to oglądają, chociaż to jest jego pierwszy, to może na tym pierwszym się nie odbije, bo jeszcze ci starzy wracają, ale jeżeli zobaczyli to, co on teraz wrzucił, to może już na następny nie, w- nie wrócą, nie? Nie wiadomka, nie wiadomo, nie wiadomo, ja trochę też odpierdalałem w ostatnich swoich odcineczkach, takie były kurwa za mało przycięte, za mało tutaj było tak zwanego montażu w postaci cięć, aczkolwiek ci prawdziwi zostają, tak? Tylko ci fałszywi, którzy byli na chwilę, odchodzą. Wiadomka, wiadomka, tak się motywuje, wiadomka. W ogóle widzowie, jest taki gość, który jest jakby muzykiem, jakby krytycznym, jakby on krytykuje muzykę, nie? On ostatnio, czekajcie, bo kurwa jestem przyjebany, czekajcie, muszę się dokładnie doinformować, żeby wam tu nie pierdolić głupot. A, to jest Grande, ten ziomek to jest Grande i on ogólnie ocenia tych wszystkich raperów, których uważa za turbo debili. Ja po prostu nie mogę, jak ja oglądam jego odcinki, to kurwa pękam ze śmiechu. Ja na przykład nie jestem taki, że lubię jakieś kabarety, czy jakieś podcasty, czy jakieś takie inne gówno, bo mnie to totalnie jara i mnie to nie bawi, ale kurwa ten Grande jest taki zajebisty, on tak lirycznie rozpierdala tych ludzi. No gość jest po prostu mistrzem kurwa świata i jeszcze jest do tego bardzo fajnie sam wkłada, pomimo tego, że nie jest raperem, tylko jakby siedzi w tej dziedzinie po prostu, nie? Po prostu zajebiste piętnaście na dziesięć, jestem fanem kurwa tego gościa, uwielbiam jego odcinki. Nie wiem, czy go widzieliście, ale możecie się skumać właśnie Grande, bo jest dopierdolony ten ziomek, nie? Naprawdę, dokurwiony. W ogóle naprawdę widzowie, jak oni grają na tym Berufsie, to ja mam z nich taką bekę kurwa, bo oni zamiast expić i grindować level, to oni robią jakieś spierdolone questy. Jak można robić kurwa questy w Margonem? Ja tego totalnie nie rozumiem. Margonem to jest hard expienie, bez pierdolonych questów, które nic nie dają, prócz dwudziestu procent expa. Naprawdę, to lepiej postać sobie na ekspowisku dwadzieścia procent więcej niż napierdalać jak frajer dwa za... <laughs> niż napierdalać jak frajer za tymi questami. Naprawdę wam mówię, przysięgam, jeżeli się szanujecie, uważacie, że jesteście gigakoksami, to nigdy, kurwa, nie róbcie questów, widzowie, nigdy nie róbcie questów, szanujcie się, naprawdę, bo inaczej to jesteście skończeni, nie? I ja cię, widzowie, znalazłem książa Kasima, ale kurwa giga petarda, wołam tych czochów i zobaczymy zaraz, co to odda, co to odda pan skurwysynek. Dobra, elegancko, nikt nie idzie, także bijemy pana skurwysynka, dajemy F i BUM! I kurwa perska chusta. No nie jest to lot marzeń, aczkolwiek kto wybrzydza, ten nie ma nic, także chuj w to, łapiemy po prostu, proszę, żeby chociaż nasze było, nie? Żeby nie było lipy, złapiemy to i lecimy teraz za bacą, widzowie, bardzo, bardzo szybciutko. Myślę, że dogram sobie tak połowę elegancko i resztę dogram sobie wieczorkiem. Teraz sobie zmontuję te tam dwadzieścia minut, czy ile mi tam wyszło tego nagrania. Powstawiam te wstaweczki, o których mówiłem, proszę bardzo, mamy bacę bez łowiec, proszę państwa, bacę bez łowiec, także wołamy klanowiczy i przystępujemy do bicia tego skurwysyna. Ja pierdolę, aż nagranie przez przypadek wyłączyłem, jestem taki zjebany, nie wierzę w to. No chuj, widzowie, niestety nikt nie idzie, także bijemy sami, jest mi bardzo przykro, jest to pierwszy hero, z którego biję od bardzo długiego czasu sam. No ale trudno, trudno, tak wiedziałem, że to się tak skończy, że chłopacy będą tylko przez chwilę chodzić, potem mi się kurwa znudzi, wszyscy tacy są właśnie, wszyscy tacy są, kurwa. Dawaj legę, kurwa, dawaj legę, czeku, dawaj legę. Niezła lega, dobra, wypierdalam. No, widzowie, zapierdalam sobie na Berufsiku, exp tutaj siedem sześć. Ja pierdolę, prawie się wykurwiłem na Demiliszach, bo dałem, zaatakowałem od niego, to była większa grupka i dałem F. Ja pierdolę, ale błąd potężny popełniłem, no po prostu jakiś dramat. Ale dobra, jeżeli teraz już, jeżeli teraz widzowie już jesteśmy na tym Berufsiku, to poruszę ten nieszczęsny temat. Ogólnie Berus nauczył mnie jednego, że ludzie to jebane kurwy, nie warto nikomu ufać, to po pierwsze. Nie mówię, ja klanowiczy mam fajnych, nie? Ale jak ja tu gram na takich zjebów, te inne klany to są po prostu jakieś odlepie, odlepusy jebane, nie? Naprawdę ci ludzie to jest kurwa inny stan myślenia. Właściwie to nawet nie jest myślenie, bo ci ludzie kurwa nie myślą. Są giga debile, nie? Naprawdę, giga debile. No ale cóż, nie wszędzie na świecie jest kolorowo i łatwo. Rywalizacja jest fajna, ja bardzo się cieszę i w ogóle ostatnio była taka giga pojebana sytuacja, nie? Bo ja widzę, że wszyscy są w e, wtornek i biegną, nie? I biegną. O kurwa. Ja biegnę za nimi, nie? No i patrzę, że ustawiają się na szaję chyba w dychę, nie? I tam będą odbijać czy coś. No ja tak podbiegam łysaczem, takim moim paladynem, nie? I tym paladynem ja już jego chciałem ogólnie resetować, nie? Więc mówię, dobra, to sobie postoję, tu chwilę popatrzę, co oni robią. I oni czy im pomogę odbijać, nie? Mówię, no dobra, w sumie co mi zależy, nie? Mogę wam pomóc, chłopaki. Ja i tak, kurwa, i tak ten paladyn jest do resetowania, więc jak się wyjebie, to nic się nie stanie, nie? Żaden problem. Także spoko. I właśnie zaufałem im, mówię, dobra, to chłopakom pomogę, czemu nie, kurwa, nie? I ja wchodzę na mapę, żeby im pomóc, a oni mnie, kurwa, iksują, nie? Właściwie to wbiegłem z nimi na mapę, oni wyjebali mnie z grupy i mnie ziksnęli, nie? Mówię tak, ja pierdolę. Nie, no, znaczy, no i tak mam to wyjebane, bo to była postać do reseta, nie? Tylko pokazało mentalność tych ludzi, jak oni muszą być rozpierdoleni, człowieku, nie? Nie dość, że grają na muciakach, pakują dychę, kurwa, to oni jeszcze takie rzeczy pierdolą, no niesamowita sprawa. Choć odjebali taką rzecz, no ale chuj w to, jest kolorowo, bo przynajmniej paladyn tu jest gotowy już do reseta, już dwa dni na niego nie wchodzę, także świetnie. I robimy z niego wojownika, bo nie opłaca się zmieniać profesji, jak można sobie expić, co nie? Wiecie, jak jest, widzowie. No i tak to wygląda. Ogólnie Berus nauczył mnie, mam twardą psychę dzięki Berusowi i zrozumiałem, że Margonem to jest grindowanie w chuj levelka. No i jak się wypierdalam, to się nie poddaję, tylko gram dalej, bo Wiecie, wygrywają ci, którzy, ma, którzy mają najtwardszą psychikę. Póki my mamy chujowe Q, możemy ginąć, ale w momencie, w którym my zrobimy Q, to zobaczymy, czy oni będą na tyle twardzi, żeby odrabiać, nie? Także czas zweryfikuje wszystko. Ja ogólnie jaram się tym serwerem, ale bardzo tutaj ludzie mentalność mają spierdoloną, ale ogólnie jest w porządku, więc wszystkich widzowie zapraszam do grania z nami. Macie link do Discordzika w opisie. Proszę dołączyć, znaczy proszę. Chcecie, to dołączajcie do nas, piszcie do mnie na privie, ja was dodam, pogadam z wami. Wiadomka, często wbijam wieczorkami, gadam se z klanowiczami, także spoko opcja, widzowie. Zapraszam wszystkich do grania z nami na Berufsiki i co? Pozderki, nie? Wiadomka. Widzimy się, jak mi się coś ciekawego przypomni, albo znajdę może jakiegoś herosika, chociaż póki co chcę poekspić, to jest wszystko wolne. Dobra, elo widzowie, szybciutkie bicie Lambo. Zobaczymy, co nam tutaj pierdolony odda. Oby coś bardzo, bardzo dobrego. Taka legenda to F O, a może to jakiś piereczek. Oj, byłbym giga zadowolony, ale wiadomo jak jest. Wiadomo niestety jak jest. Zobaczymy. Oby nie, obyśmy nie ponieśli żadnych strat w postaci ludzi, <laughs> ponieważ wczoraj jak biliśmy Lambo, to ziomal się wyjebał, bo przyszedł chyba trzydziestym, trzydziestym którymś poziomem przyszedł, nie? Ziomal, no i wypierdolił się, ale napisał, że nic się nie stało, bo wie, że źle zrobił, mógł dobić level i jeszcze nas przepraszał za to, że się wyjebał, także spoko opcja, naprawdę bardzo w porządku. Klanowic z honorem, także propsik dla niego. Pierdolę mu zero ogłucha i proszę bardzo, pyk, unik! Ja pierdolę, unik zrobił, ale to jest kondom, to jest kondom, nie wilk. Pizdą karmiony cię wyciskam jak syf. Igłą napompowany się tu prężysz jak żbik. Dam F i wszystkich zabiję, co wy na to myślicie? Ja myślę, że to zajebista opcja. I proszę bardzo, nie ogłuszyliśmy, czy ogłuszyliśmy? I zamrożenie poszło? Utrata tury, ogłuszenie tybetańskich zabaw, super, zajebista sprawa, także naprawdę jest świetnie, ale nie mam energii. A, mam energię, tylko trzeba podejść. Co ja wam tu pierdolę, widzę za głupoty. Dobra, widzimy się pod koniec bicia. Pozderki, tylko czekajcie, jeszcze krok zrobię. Nie ma co przedłużać na siłę, nie? Widzowie, szybciutko bijemy i pyk, pyk, pyk. Legenda! Tybetański zabaw! Legenda dla zabawa! Ja pierdolę, no nieźle. No nieźle, także super, bo on właśnie znalazł herosika wczoraj i właśnie, kurwa, no nie wierzę, legenda, ja pierdolę, nie wiem co mi sobie w ogóle powiedzieć, nie? Nawet nie wiem co mam powiedzieć, ale gratuluję dla zabawa, giga, giga mu gratuluję. Bo wczoraj właśnie nie złapał legendy z Patryka, który, herosa, który go znalazł, tylko ja złapałem, także świetnie, że chłopak dzisiaj złapał. Gratulacje dla zabawa, pewnie jest giga szczęśliwy, rozpierdolił monitor, komputer, wszystko rozkurwił na bank, gratulacje dla niego, no i co, pozderki, od razu loga, a to kurwa podejrzane zjawisko. No i widzicie, klan się rozwija, giga chat. Elo widzowie, tutaj elegancko dokończę teraz właśnie sobie odcineczek, tam to wszystko zmontowałem, jest piko, kurwa, belo, glancuś i tak dalej, pizdeczka. Dobra, to jest nieistotne widzowie, muszę ubić persa i idę od razu się wykakać, bo ja pierdolę. No popierdoli mnie, człowieku, mam pełny żołądek. Pierek, super pierek, proszę, żebyśmy złapali, chociaż jakiś magiczny, kurwa, są magiczne. Dobra, łapiemy skrzyneczki, kurwa, X siedem, czekajcie, dobra, idę kakę strzelić ze dwóch. Dobra, jestem widzowie, jeżeli ma być szczery, to kurwa spodziewałem się znacznie, znacznie większego wytworu, tak zwanego dupnego, kurwa, ze mnie. A o dziwo nie było to aż tak potężne, jak tutaj przypuszczałem, aczkolwiek no nie, nie, nie mam jakiegoś załamania przez to, aczkolwiek jestem w bardziej szoku niż, niż mi przykro, nie? Wiecie o co chodzi? Kumacie, kurwa, baskę, czacze i tak dalej, ha, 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 ale kurwa, gadasz głupio, uuu, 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 uuu. Dobra, już nie pierdolę, tylko szukam herosków, zaraz jakiś fajny temacik poruszę, coś wam opowiem z mojej siłowni i będzie beka, nie? <laughs> Haha, beka, uuu. Dobra, widzę, tak teraz wam opowiem, bo ja nie wiem, totalnie zapomniałem, kurwa, że nagrywam, nie? <laughs> Ale dobra, trudno.
W ogóle byłem widzę sobie po nagrywkach na siłce, pakowałem sobie. No i kurwa, słuchajcie tego, wracam do domciu, nie? dwudziesta pierwsza trzydzieści jakoś, kary, zasuwam, sto osiemdziesiąt i kurwa parkuję furę, nie? Parkuję furę, przyjebałem w jakiś znak. Stary, taki mały pierdolniczek, taki skurwiel stał, policjant, a ja tak sobie cofam, cofam, cofam i nagle czuję, że od, odbiło mnie, mówię, ty co jest kurwa, nie? Patrzę, wychodzę z fury, a to Ferrari, patrzę, nie, no farba mi się odbiła, no myślę, że mnie pokurwi, nie? A potem wracam do domciu, idę po psa, trzeba taki gościu stoi, tego dodam. Idę po psa, wychodzę z psem, kurwa, i kumaj to. Idę sobie i obok przejścia na pasach stoi dwóch ziomali, Matiz i jakaś Audica taka nowa, nie? No i oni się kurwa ścigają, czajcie, że Matiz w pierwsze tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów wygrywał, dopiero potem Audi go jebła. Ja pierdolę, no że Nadix w chuj, nie? Taką historię wam chciałem opowiedzieć. Totalnie z dupy, ale na szczęście nie jest wymyślona, tylko jest prawdziwa, Tifi Tifi. No i tak to wygląda, nie? Ty w ogóle widzowie, nie wiem jak to będzie z herosami wyglądać, czy oni w ogóle będą znajdywable, czy będą nieznajdywable. Zobaczymy jak to będzie. Czas pokaże. M, M, M. Ja pierdolę, tego kostka naprawdę nigdy nie ma, nie? No to jest jakieś zjebane. I lecimy w Wiwkę i Mulerkę, widzowie. Ja ci widzowie, ty patrzcie co znaleźli klanowicze sami swoi. Ja pierdolę, giga koksy, co? Kurwa, mam złego przewodnika. Zobaczymy co da. Jestem super ekstra grzybkiem. Oby legenda, oby legenda, proszę, tu dla Szymusia. Także elegancko, bo ja szukałem kurwa kostka, opka. Nic nie mogę znaleźć. Teraz właśnie kończę Muler, May też się nie zapowiada, że była. Polecę jeszcze Wiwiankę, braciszka, zobaczymy, może coś będzie. Jeżeli nie, to przejdę do montowania tego, co aktualnie mam. Jeżeli będzie brakować minutek do nagrania, to wszystko wam elegancko widzowie dogram, bo ja nie jestem kurwą, która wrzuca odcineczki piętnastominutowe i mam was wyjebane. Jestem dobrym gościem i wiecie o co chodzi, nie? Pozderki, pozderki. Za chwilę przy biciu odblokowuję. Ja pierdolę, oni od razu uderzyli i co? I tak gówno, nawet nic ciekawego nie spadło, także giga lipa. Kurwa. Ja pierdolę, patrzcie co mam widzowie. Muller me, ale jestem zajebisty, a wy co już myśleliście, że to koniec na naszym przewodniku? Otóż byliście w chuj w błędzie, Szymuś was nigdy nie zostawi z taką małą ilością herosków. O to się nie martwcie, w ogóle widzowie tak mi jest dzisiaj, że jak ja będę napierdalał daily, no to codziennie będę musiał szukać herosów i wam się to kurwa znudzi. Więc myślę, że live'ik Margonem, live'ik Margonem, tak będziemy robić, żebyście się też nie przejedli. Wbijamy tysiąc subów, kupujemy kamerkę i co kurwa? I lecimy z innymi gierkami, wiadomka, wiadomka. Znaczy wiecie, to tylko plany, zobaczymy jak będzie naprawdę, nie? Dobra widzowie, chyba tak, że to wszyscy, więc napierdalamy tę mulerkę, pyk, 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 wjeżdżamy w nią, niczym kutas w ciasto, pyk, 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 no kurwa, no od... Bi... Dobra, dajemy F, bo mnie pokurwi zaraz. Dobra, błyskawiczny i F K. Puch. A, łapki moje, także super, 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 super. No i hero łapki się zgadzają, to mi się kurwa podoba. Lecimy za Wiwianką, widzowie, szybciutko, pyk, pyk, pyk. Widzowie, proszę bardzo, mamy kurwa Wiwiankę jeszcze. Ja pierdolę, jaka giga petarda, nie mogę. Teraz widzowie, napierdalamy szybciutko, pyk, pyk. Zobaczymy co będzie. Klikam, uuu, same myle czempiony, same wojownicy, ja pierdolę, dobra, pyk, pyk, pyk i bu. Proszę bardzo, hero różdżka, świetnie, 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 zajebiście widzowie, super, kurwa, epicko w chuj. No i proszę bardzo, różdżka, naszyjniczek, świetnie, heroiki się same kurwa zbierają, coś pięknego, także lecimy za kolejnym herosikiem widzowie i za sekundkę się widzimy, ja pierdolę, takie, taka dominacja, że to jest chuj. W ogóle widzowie, jutro piąteczek, F M A, no w sumie to właściwie już dzisiaj, bo mamy kurwa piątek już, także świetnie, trzeciego luty, niedługo maturka, ale najważniejsze dzisiaj jest piąteczek, M M A, chillowanie bomby, ale najgorsze, że kurwa jutro do pracy, no po prostu jakaś para olimpiada, ale na szczęście jestem tylko jakimś śmiesznym kelnerem, także giga kurwa czat, wcale nie będę musiał się napracować, jakieś sianko wpadnie, także giga kurwa koks, przeznaczę na M-ki, wiadomo, bo jestem od tej gierki uzależniony, T V T V, nie no żartuję widzowie. Będzie giga petard. W sumie to nawet się cieszę, że idę do pracy, bo dawno nie byłem i każdy weekend się opierdalałem, także mimo giga spoko. Taki mankament jest mały, że ja mam kurwa do szkoły na godzinę, proszę państwa, zgadnijcie którą, na kurwa ósmą, czajcie, na ósmą mam kurwa do szkoły. A już muszę spać iść, ja pierdolę, ale odpierdalam gówno, nie, ja pierdolę. Dobra, braciszek widzowie, kończę nagrywanie, jeszcze wrzucę do montowania, zobaczymy co tam będzie się dało z tego ugrać. No i co, elegancko, nie? Lecimy po milion, kurwa. No ogólnie muszę widzowie z- odmulić pizdę z tym montowaniem, żeby to zaczęło, żeby to nabierało rozpędu, żeby to się fajnie oglądało, bo ja póki co tylko wycinam, a chcę jeszcze jakieś wstawki pododawać, na przykład takiego gościa, który mówi albo na przykład, yy, no wiecie, jakieś takie śmieszne łot na przykład, no coś tam kminie, coś tam kminie, tylko że są giga problemy z kanałami do montowania, bo one wszystkie takie kurwa drogie, a ja nie mam jakichś kraków, a i też się trochę boję pobierać, bo nie chcę mieć wirusa na komputerku, no i tak to wygląda, tak to wygląda. Widzowie, tak też czuję, że tutaj będzie święty braciszek, czy będzie, czy nie będzie, proszę państwa, ja pierdolę, święty braciszek, niesamowita sprawa, ja pierdolę, kogo żeśmy tutaj właśnie znaleźli, ale popierdolone. A teraz tak totalnie na poważnie, to już go wcześniej znalazłem, żebyście myśleli, że jestem zjebany jakiś, nie? No i w ogóle widzowie, teraz oglądam taki s- ten swój odcineczek, który mam, tam zmontowany już do piętnastej minuty, no i jestem kurwa giga zadowolony, tylko tak myślę, jakie ty clickbaicik by pierdolno- pierdolnąć, chociaż może odpuszczę sobie na razie z tymi clickbaitami, zobaczę, zobaczę, może będę taki bardziej nudny, zobaczymy, coś będę musiał wymyślić w tym temacie, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. A wy widzowie wolicie clickbaity, czy nie wolicie clickbaitów, to dajcie mi znać, bo ja na przykład lubię sobie pierdolnąć clickbaicika i fajną miniatureczkę, nie? Right, przystępujemy do bicia i zobaczymy, co mamy. Pyk, pyk, pyk. A, żartowałem. Bijemy prawy, bo lepszy lot na turce. Wyjątkowo zbijemy tutaj na turce, bo oni na pewno nie awczą. Kurwa, mieli się nie awczyć, człowieku. Mieli kurwa nie awczyć, co jest? Czemu nie awczą? Boże, mina się oszukuje. Ja pierdolę, jaka tragedia. Bij, bij, proszę, proszę. C B K, troje i moje, jak ty złapie, to siedemdziesiąt mi płaci, wiadomka, wiadomka. No trochę nie dałem ci heroścy, ale cóż, cóż, cóż. Przynajmniej pewnie były puste, gdybyśmy były, gdybym bił to solo, nie? Dobra, widzę, patrzcie kogo mamy, kurwa, bacę mamy. Ja pierdolę, jestem najlepszym szukaczem herosów, ja pierdolę, oni... Jestem skarbem dla tego klanu, nie? Dobra, widzowie, <clears throat> lecimy z biciem, obstawiajcie co będzie, obstawiam legę buty, o, na drugim slocie. Dobra, pyk, pyk, wchodzimy w walkę, klikamy F i puf, dwoje. No dobra, chociaż tyle, że moje, bo na pierwszym slociku elegancko. Pyk, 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 no nie ma tragedii, lecimy za następnym herosikiem. Kurwa, słuchajcie, lider klanu okradł mnie na zwoje, ja pierdolę. Witam widzów bardzo serdecznie po raz już pięćdziesiąty ósmy. Idziemy na demoniska, dogrywamy ostatnich herosików. Zbieram się do montowania i odcinek dla widzów elegancko wlatuje. Dopiero widzowie wstałem. W sumie nie dopiero, wstałem koło jedenastej myślę. No ale cóż, udało na szczęście się wstać w ogóle. Do szkoły nie wstałem. Miałem od ósmej do dziesiątej trzydzieści pięć i kurwa nie wstałem, czajcie.
Nie mogłem spać całą noc. Może nie całą, bo trzeciej zasnąłem, ale było tak ciężko. Coś mi stawiało taki potężny opór. No nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Dobra, bez zbędnego pierdolenia czekamy, do... przechodzimy do bicia. Dobra, pyk, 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 patrzymy, co spada i proszę bardzo, tarcza. Super, tą tarczę na bank łapiemy, kurwa, bo jest gigakoksem. W ogóle jest lepsza od mojej, czy nie jest? Nie, no jest dużo gorsza, dużo gorsza. Dobra, tarcza złapana, także świetnie. E dwa ubita, super, herko wpadło. Lecimy widzę do następnego herosika, pozderki. Elo widzowie, przechodzimy aktualnie do ostatniego bicia pana obłąkanego łowcy orków. Przedostatnie bicie heroska w tym odcinku. Także niech tam skurwiel odda legendę. Za trzy, dwa, jeden. Dowiemy się, co spadnie i oddał całe jebane gówno. Tragedia widzowie, po prostu tragedia. Ale cóż, my się nie poddajemy. No i zjebałem, nie? Cóż, my się nie poddajemy, my się nie poddajemy, lecimy aktualnie za panem Mietkiem Żulem, żeby pokazać mu, gdzie jego miejsce, bo czas zakończyć ten wspaniały odcineczek. Co prawda nie przekracza on trzydziestu minut, ale jest równie zajebisty jak reszta. Pozderki widzowie, lecimy do Itan. Oh yeah. Zobaczymy, może błogo na lot nam odda i Mietek Żul odda nam wspaniałe skarpetki, których pożądujemy, pożądamy od X-Bić, dokładnie od trzydziestu czterech. Hmm. Widzowie, tak zajebiście, że dzisiaj jest piątek i w końcu odpocznę i elegancko oglądnę Fame M M A, zarabiając pieniążki z moich typów, które właśnie wam wyznaczyłem niżej. Pozderki. Widzowie, mamy go, mamy go! Mietek Żul jest już obok nas, wjeżdżamy w tego skurczybyka. Nie będziemy się z nim patyczkować. Dawaj skarpety, chuju. No i co widzowie, tym super, super epickim ekstra akcentem chciałbym zakończyć ten wspaniały odcineczek. Możecie zostawić łapeczkę w górę, subika. Nie zapomnijcie wbić do nas na Discordzika. No i co? Miłego weekendu, dnia. Dzięki, że oglądacie, dzięki, że jesteście. Pozderki. Do usłyszenia. Pa, pa. Chuj w pizdę.